Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale Saigi, a w dzisiejszym filmie spróbujemy zdobyć sobie zajęczy miecz. Tak jak już to mówiłem w poprzednim odcinku, gdzie zdobyliśmy sobie rozszerzenie Ender Chesta. Myślę, że w następnym odcinku możemy spróbować zdobyć zajęczą kuszę. Tak jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zdobyć zajęczy mieczyk. I z góry chciałbym powiedzieć, że nagrywam to już drugi raz, ponieważ, no jakby to ująć, za moim pierwszym nagraniem otworzyłem 7 pisanek poziomu trzeciego, z których wyleciało mi 2 staki serc, 3 niepodpalenia i 2 pisklaki chyba. Tak, chyba tak właśnie poleciało, więc totalnie nie oddało i ucięło mi wszystko to i jedno co mi zostało to kiedy to wszystko sobie wystawiłem na rynek. Więc teraz wam po prostu pokażę, ile mi się udało z tego po prostu wszystkiego, co sprzedałem, zarobić. No i spróbujemy sobie jakoś na to dorobić. Dobra widzowie, jestem już sobie w RTP i tutaj mam czeki. Słuchajcie, tutaj jest na 100 koła, a tutaj jest na 20 koła. Razem mam 146 koła. Tutaj mi jeszcze serduszko z tego openingu zostały i tutaj jest pisklak na 30 dni. I gdzieś albo mam użytego, tego drugiego, nie pamiętam. No tak, drugiego mam użytego. Więc no słabo niestety poleciało. Tutaj większość już itemków sobie sprzedałem. Więc teraz spróbujemy sobie posiedzieć może na eventowej strefie i pozbierać sobie troszeczkę jajek poziomu drugiego. Dobra, więc słuchajcie widzowie, udało mi się nazbierać tutaj 4 staki pisanek. Jest godzina druga w nocy, więc no troszeczkę to zajęło, ale nie było aż tak źle jak w dzień. Lecimy sobie szybko RTP i mam nadzieję, że coś odda. Jakby SV poleciał, to widzowie mamy już mieczek, nie? Mamy cel dzisiejszego odcineczka. Dobra, uwaga. I walimy. 2 chorusy, czyli największe gówno, jakie mogę dropnąć. Pisklak, no tak so-so. 4 zaczarowania gówno. Refy bodajże. Kolejny pisklak. Lewe jajo to gówno. A, zaczarowania wcześniej poleciały. No i fajerwerki. No to powiem wam, że naprawdę bardzo słaby ten drop. Tutaj mamy 4 pisklaki, by the way. No nie powiem, to był chujowy drop. Dobra, powystawiam sobie jeszcze te jajeczko. Zobaczymy, właśnie, sprawdzę widzowie teraz sobie, razem jeszcze z wami, ile chodzi najtańszy miecz. Pamiętajcie, że jest trzecia w nocy, druga właściwie, więc teraz są nienormalne ceny, jakby to ująć. 220 koła, dobra, 190 koła, czyli jeszcze 50 koła muszę wytrzasnąć. To swojego obecnego nie będę raczej sprzedawał, szkoda mi go.
Te książeczki mogę sobie powystawiać. Popatrzymy sobie, ile one są, bo jak są mało warte, to nawet się ich nie opłaca wystawiać. Po 3 koła. Dobra, to je wystawię w sumie, widzowie. Każdy dolarek się liczy. W sumie to też sobie wystawimy za 3 koła. Zobaczymy sobie te pisklaki może. No ale to nie wiem, co mogę jeszcze sobie porobić, żeby dorobić. Jakkolwiek to brzmi. Myślę, że z powrotem wracam na strefę i co, widzowie, widzimy się, jak będę miał kolejne pisaneczki, co nie? Dobra, widzowie, ogarnąłem sobie tutaj kolejne 4 pisaneczki poziomu drugiego. Mam nadzieję, że z nich coś ciekawego wydropi. Uwaga, uwaga, lecimy z pierwszą. 8 zaczarowań, nie jest tak źle, mi się to przyda. To beznadzieja. 2 perły i... Już myślałem, że to jest SVIP, a już się podnieciłem. Pośpiech. Dobra, ja sobie... No nie wiem, już mam na kilofie. No dobra. No to szkoda, szkoda, że tak słabo się poleciało. Jednak trochę się to zbiera, nie? Jednak trochę boli, jak takie gówno leci. Nie wiem, co mogę spróbować jeszcze porobić. Dobra, to co? No chyba idę dalej zbierać, nie? Dobra, widzowie, udało mi się pozbierać jeszcze 4 pisanki. Jest już trzecia w nocy, więc to już jest ostatni opening dzisiejszej nocy. Sobie dogramy tutaj jutro rano, jak ten mieczyk będziemy kupowali. I uwaga, perełki dropnęły. Uuu, nice, nice. Oddało. Oj, to nie oddało. I SVIP. No i czek na... Uwaga, ostatecznie 150 dolarów dobiliśmy. Myślę, że na spokojnie jutro powinna się pojawić oferta właśnie króliczego miecza. Myślę, że tak spokojnie, że 150 koła uda się nam go wyhaczyć gdzieś. No i co? I widzimy się, jak będę już jutro rano. Dobra, widzowie, a więc nadszedł już ranek. No i pierwsze, co mnie przywitało, to bardzo miłe komunikaty o tym, że moje rzeczy się sprzedały. A więc tak, jak już widzicie tutaj po moim koncie mam 190 tysięcy prawie. Uwaga, wchodzimy sobie tutaj na ryneczek. Ja nie wiem, czy to jest dobra cena jak za taki mieczyk. No ale nie znam się, a bardzo mi zależy na tym zajączym mieczu. Więc tutaj jest za 180 koła ze spowolnieniem. I No, jest mocny. Po uderzeniu przeciwnika blokuje możliwość skakania 4 sekundy. Ja sobie go kupuję. Boom. Słuchajcie, widzę, <laughs> mamy króliczy miecz właśnie w łapce. To jest naprawdę mocne. Pójdę go sobie zaraz przetestować. Naprawdę fajnie, że udało to się zrobić. Te rzeczy, które wczoraj otwieraliśmy jeszcze w noc, te pisanki się posprzedawały te rzeczy. Oraz jeszcze swój mieczyk anarchiczny z ECK wystawiłem. Więc no fajnie, fajnie, bo tutaj kurczę, naprawdę ładny ten mieczyk jest. Bardzo mi się podoba, jak się go w łapie trzyma. Idę sobie przetestować go na spawna. Dobra, więc tutaj mam jakąś większą klepę. Ja sobie tutaj przebiorę się w secika i zobaczymy zaraz sobie, jak ten mieczyk wali. O kurczę, to jest też jakiś mocniejszy gracz, bo on unik ma na spodniach. Ale ma też i podpalenie, więc go niestety nie mogę chase'ować, ale tego spróbujemy pobić, chociaż to jest jump pad. Jakby sobie skakali. Ale kurczę, mocny mieczyk, mocny, mi się bardzo podoba. A zwłaszcza ten jego wygląd, jak on jest w łapie, jak się tak ładnie świeci, naprawdę przepiękny to jest, mi się on bardzo podoba. Naprawdę się bardzo cieszę, że udało nam się go zdobyć w tym odcinku. Ja tutaj pomogę koledze, którego bije jakiś gracz. Spróbuję tutaj kogoś sobie zabić jeszcze. Jakiegoś może diaksika albo jakiegoś neda. Dobra, więc niestety padło na ciebie, kolego. No, tylko że słuchajcie widzowie, on już będzie leciał na tą wyrzutnię taką. Niestety. No to mamy po killu, a chciałem potestować ten mieczyk jakoś fajniej. Zobaczymy, czy to faktycznie tak po prostu daje ten efekt. Zaraz to zobaczymy na nim. No nie, no nie może skakać. Super. O, nawet pisanka z niego dropnęła. Nie, naprawdę bardzo fajny jest ten mieczyk, naprawdę jest bardzo OP. Ja obstawiam, że po evencie on naprawdę pójdzie sobie w górę, jeżeli chodzi o jego cenę. On jest naprawdę mocny. Nie wiem, co ty sobie, gościu, myślisz. Nie mam siekierki. To z nim nie ma co się bić, bo ma tarczę. Ale naprawdę mocny mieczyk, naprawdę mocny. Zobaczcie, gościu sobie ora, a był taki pewny, chciał, żeby mu dał pisanki. Naprawdę mocny, mocny ten mieczyk, bardzo. Zobaczcie, on mi nic nie zadaje, on mnie z siekiery debil bije. Ciekawe, ile ja mu biję. O, patrzcie, mamy jakiegoś netherite'a, jakiegoś rówieśnika. Nie będę się nad diaksami znęcał, tylko pobiję sobie jakiegoś neda. I zobaczcie, że Neda już sobie ora. Neda nie wie, co robić. Patrzcie, Neda się poddał, taki mocny ten mieczek.
Dobra, to co, widzowie, z tego miejsca bardzo bym chciał wam podziękować za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeżeli pod tym filmem będzie 60 łapek w górę, nagrywam sobie taki kolejny filmik, najprawdopodobniej jak zdobywamy sobie kuszę. Spróbujemy zdobyć w tej serii wszystkie eventówki, jakie są, łącznie z lizakiem, z totemem i z wędką surferka. Naprawdę bardzo mi się podoba ten mieczyk i nie mam zamiaru przestać robić tej serii, bo naprawdę jest turbo fajne są te eventówki. Albo kosę może w następnym odcinku. No i zobaczymy sobie, jak nam właśnie tutaj to pójdzie. No więc słuchajcie, 60 łapek pod tym odcinkiem i wlatuje taki kolejny. A ja już się z wami z tego miejsca bardzo żegnam i chciałem was bardzo przeprosić, że mi się nie nagrało, jak otwierałem te pisanki, ale dowód macie, że były, bo w poprzednim odcinku z rozszerzenia Ender Chesta pod sam koniec, jak pokazywałem Ender Chesta, to te pisanki już miałem w Ender Chestie, więc możecie sobie zobaczyć, że faktycznie je otwierałem. No niestety mi się to nie nagrało, bardzo was przepraszam. No, ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie.